Doc Wyatt bardzo lubi dzielić się informacjami na temat powstania smoków i tak zrobił też w tym przypadku. Dzisiaj będzie trochę o pierwszym mistrzu Spinjitzu, trochę o Imperium, generalnie o nowych informacjach z Ninjago Powstanie Smoków. Pierwszy z użytkowników zapytał Doka o to, jaka jest relacja pomiędzy pierwszym mistrzem Spinjitzu a smokami źródła. Czy ta ich moc, tych smoków źródła, czy ich wprowadzenie trochę nie obniża wartości mocy, jaką posiadał pierwszy mistrz Spinjitzu, czyli złotej mocy. Doc odpowiedział: dobre pytanie, nikt nie potrafi odpowiedzieć, jest to pytanie bardzo długoterminowe. Czyli jeśli to dobrze zinterpretowałem, to Doc Wyatt jeszcze sam nie zna na nie odpowiedzi, bo nie zaszli aż tak daleko w scenariuszu i po prostu te następne sezony będą dopiero pisane i dopiero wtedy zostanie to wyjaśnione. No, podejrzewam, że kilka ładnych lat będziemy musieli na to poczekać. Drugie pytanie dotyczyło Imperium. Jeden z użytkowników zapytał Doka o to, czy może wyjaśnić, czym są znaki na twarzach mieszkańców i co oznaczają. Doc odpowiedział, że wyznaczają pozycję społeczną. Jednym słowem, jak kiedyś było społeczeństwo podzielone na przykład na mieszczan, chłopów i tak dalej, to to na podobnej zasadzie działało. Te znaki, które oni mieli na twarzy, pokazywały po prostu, do jakiej klasy społecznej należą. Był to sposób na sortowanie i klasyfikowanie ludzi tak, jakby byli przedmiotami, co czasami chcą robić społeczeństwa totalitarne, jak właśnie imperium rządzone przez cesarzową Beatrix. Uważam, że jest to całkiem spoko wyjaśnienie, przede wszystkim logiczne i sensowne, no i też wiele osób na to czekało, bo do tej pory nie wiedzieliśmy, po co to robią, czemu to służy, no a teraz jest już wszystko jasne. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam za uwagę, hej!